Wercia! Żyjesz?
Dzięki.
Pati! Nie mów, że jest ciężko.
Ciężko.
Żartuję sobie. Wszyscy jadą, tylko ty pchasz. Pati, wielka jesteś. Prawie taka jak Kasper.
Ja.
Z dystansu mini o podchodzenie na teren sceny dekoracyjnej. Natalia Nowotarska, Weronika Lorkowska, Zofia Rzeszutek.
Weronika, no super! Gabuna!
Dziękuję.
Skandia Maraton LangTeam.
I Elżbieta Rosa i Marcin Mazurek.
Ja tam cały początek tam wiesz, to ja ci krzyczałem, że masz się zbierać, bo tak tam się zamotali.
O co chodzi?
Tak? No tak, to co jechać to warto.
Ten się pomaga. Dobry, bo ja właśnie nie wiedziałem kogo z tymi numerkami. Tylko inny, inny, inny kolor. No nie, bo wiedziałem, że to tam jeszcze będzie przy domu.
Przyjechałeś?
Drugi.
No ten z kartuzu.
Moi drodzy, jeszcze Elżbieta Rosa proszona do dekoracji.
Ale no kapa wyścig, nie?
I Justyna Piasecka. Justyna Piasecka i Elżbieta Rosa. Zapraszam do dekoracji. Justyna Piasecka i Elżbieta Rosa.
A tutaj to cały czas.
Ale gdyby trasa była na odwrót zrobiona. Najpierw te płaskie odcinki, a na koniec górki. To byłoby lepiej, bo nie byłoby tego chodzenia. A tak jak jestem z samego tyłu, to nie mam szans już jechać z nimi. No bo że muszę dymać z buta, nie? Słabo, słabo.
Justyna Piasecka i Elżbieta Rosa. Jeszcze informacja dla Was, moi drodzy, że mamy jak zawsze osiem dodatkowych nagród dla dystansu mini. Kto je otrzyma?
Ale jest plus, bo nie muszę brać koszulki i ten.
Bardzo proszę, Adrian, o muzykę do dekoracji.
Bo już mam jedno zdjęcie też, ale nie było Hondy i kapa, nie?
Na miejscu trzecim
A na drugim jest, mam koszulkę jestem. Specjalnie.
kategoria K jeden, dystans mini, Gdańsk, osiemnastego czerwca dwa tysiące jedenastego. Na miejscu trzecim Zofia Rzeszutek, M L K S Baszta Bytów. Na miejscu drugim Weronika Lorkowska, G K S Kartuzja Kartuzy i Natalia Nowotarska z Pomieczyna na miejscu pierwszym. Brawo Natalia, brawo Weronika, brawo Zosia. Wacław Skarul, prezes Polskiego Związku Kolarskiego, Agata Lang i Agnieszka Majków dekorują nasze młode zawodniczki. Medale w dłoń, uśmiechy na buzie. Brawa od publiczności. Zofia Rzeszutek, Weronika Lorkowska, Natalia Nowotarska wygrywa. Drogie panie, dziękuję bardzo. Kolejna kategoria przed nami, kategoria K dwa. Zapraszam do podium Ewelinę Śledziewską, Justynę Piasecką, jeśli jest, a jeśli nie ma, to Karolinę Tkacz.